Gabriela Braś, Ruch Narodowy, Konfederacja. Chciałam zapytać, czy nie powinny być wprowadzone obowiązkowe zajęcia w szkołach od małego dla dzieci, jak powinny zachowywać się podczas wojny, albo choćby gdzie jest najbliższy schron, co jest kolejną ważną kwestią, bo na palcach ręki można policzyć, kto wie, gdzie jest jego najbliższy schron od miejsca zamieszkania. I myślę, że choćby nawet na przystankach powinna być taka informacja obowiązkowo, gdzie jest właśnie naj, najbliższy schron.
I tutaj sięgnęliśmy bardzo istotnej sprawy, o której ja już zresztą mówiłem dawno w kilku moich wystąpieniach publicznych, a jak wiecie, ustawa o obronie ojczyzny, która ukazała się dwa lata temu, została przyjęta, oczywiście ona jest niedoskonała, ona będzie poprawiana, całkowicie wykluczyła sprawę obrony cywilnej. Obrona cywilna kraju dzisiaj jest na topie. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji przy współdziałaniu z innymi organami administracji państwowej, szczególnie z Ministerstwem Obrony, ale z Ministerstwem Edukacji i Szkolnictwa, i zahaczamy o ten temat, wracamy do przedmiotu edukacja dla bezpieczeństwa. Czy on się będzie nazywał tak, czy on się będzie nazywał przysposobienie obronne, ale musimy, może nie od najmniejszego, ale tam od powiedzmy tej klas, klas gimnazjalnych już, już przygotowywać młodzież do tego, co to są sygnały alarmowe, jak się należy zachować, gdzie są schrony, co to jest ratownictwo medyczne, jak udzielić pierwszej pomocy, jakieś podstawy postaw strzeleckich, podstawy topografii czy, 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 czy terenoznawstwa. I ten program będzie przywrócony. Dlatego to wzrasta świadomość obywatelska, a daje to później w konsekwencji zdolność obronną całego systemu państwa. Oczywiście duża rola tutaj będzie organów administracji terenowej, wojewodów, prezydentów, burmistrzów i, i sołtysów. Naprawdę.